Bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień szczególny, dzień wyjątkowy, trzydzieści pięć lat polskiego samorządu. To okres, w którym dostaliśmy szansę na to, aby nasze sprawy lokalne, żebyśmy mogli je sami organizować i układać według tego, jak sobie życzymy. To jest taka przestrzeń wolności, którą pozwolono nam, abyśmy wykorzystali w taki sposób, aby czasami różniąc się, czasami bardzo barwnie, bo, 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 bo uczyliśmy się tej demokracji, ale żebyśmy wykorzystali tą, tą wolność w taki sposób, aby ta rzeczywistość, w której żyjemy, żeby ona była lepsza lub gorsza, ale żeby ona była nasza. Taka, jaką sobie zbudowaliśmy, taką, na jaką zasługujemy, taką, jaką stworzyliśmy, taką, do jakiej przekonaliśmy naszych mieszkańców. No i mamy. No mam nadzieję, że ta rzeczywistość, którą mamy tu w Policach, przez ten cały okres ewidentnie widać, że samorządność w Policach swoje piętno odcisnęła i te nasze Police w różnym tempie, w różny sposób, ale jednak ciągle się rozwijają przez lata i to nasze zaangażowanie jest coraz większe i to pokazuje, jak dobrze, jak słuszna, jak dobrą ustawą, dobrą reformą było wprowadzenie tej naszej samorządności. Życzę Państwu, Nowej Radzie. Państwo tutaj w dużym stopniu reprezentują parę młodszych, parę nowych twarzy, parę nowych spojrzeń. Ewidentnie widać po tych wyborach, że pojawia się już spojrzenie kolejnego pokolenia, można powiedzieć takiego drugiego wyżu powojennego, więc, więc to jest piękne, że jakby przyjmujemy tą, tą odpowiedzialność i uczymy się, uczymy się, jak wykorzystywać tą naszą przestrzeń, decyzyjność, żeby, żeby dalej tą naszą gminę rozwijać. Dla takiej ciekawostki podam mm, kilka takich ciekawych faktów z historii początku samorządności. Postaram się to odczytać jakoś tak dość szybko, ale to będą takie krótkie, krótkie tematy. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Klubie Nauczyciela odbyła się inauguracyjna sesja Rady Gminy i Miasta Police. Klub Nauczyciela długo był miejscem obrad Rady Miejskiej. Taka ciekawostka. Inauguracji dokonał Remigiusz Kubicki, przewodniczący Terytorialnej Komisji Wyborczej Gminy i Miasta Police, przekazując prowadzenie obrad radnemu seniorowi Stanisławowi Orłowskiemu. W skład pierwszej kadencji po transformacji wchodzili Stanisław Bejenka, Lesław Byszczewski, Władysław Diakun, Adrianna Frestowicz-Urban, Zdzisław Gajda, Roman Joniak, Tadeusz Jonczak, Bolesław Karliński, Elżbieta Kruber, Robert Lewandowski, Hieronim Michalak, Jan Mikołajczak, Stanisław Orłowski, Stanisław Paprocki, Wiesław Piotrowski, Lesław Rądzisty, Bogusław Siewiera, Marian Siewiela, Witold Stefański, Mirosław Suchy, Janusz Szklarek, Stanisław Szymaszek, Władysław Świst, Remigiusz Wiśniewski, Weronika Witkowska, Renata Wojast, Jerzy Zatyka i Ewa Zawitkowska. Jak Państwo widzą, ta Rada Miejska kiedyś była mm, Dużo bardziej liczna. Była też taka formuła, że byli członkowie komisji, czyli razem rozmawiali z radnymi spoza rady, czyli te grono osób zaangażowane w funkcjonowanie gminy, podejmowanie decyzji, e, dyskutowanie nad uchwałami było dużo bardziej liczniejsze niż teraz. Pierwsza rada liczyła dwadzieścia osiem osób, w inauguracji uczestniczyło dwadzieścia siedem. Po złożeniu ślubowania radni wybrali przewodniczącego. Pierwszym przewodniczącym Rady Gminy i Miasta Police został Hieronim Michalak. Także jak Państwo widzą, w Policach e, tradycje rodzinne, często społeczne, e, takiego działania na rzecz społeczności lokalnej e, są przekazywane czasami z pokolenia na pokolenie. Ciekawostkę dodam, że również pierwszym przewodniczącym Rady Powiatu był Hieronim Michalak. Także też była taka ciekawostka. Ale dobrze. Pierwszymi wiceprzewodniczącymi byli Stanisław Bejenka i Zdzisław Gajda. Podczas drugiej sesji piętnastego czerwca na burmistrza Stanisław wybrano Stanisława Szymaszka. To był pierwszy burmistrz gminy Police. Natomiast pierwszym wiceburmistrzem został Witold Stefański, obecny dyrektor Wydziału Oświaty i Kultury. E, co tu mam? A tu taka ciekawostka, nie wiem, ale powiem dobrze. W tym miejscu pozwolę sobie na ciekawostkę. Pierwsi włodarze byli milionerami. Burmistrz zarabiał trzy miliony złotych, natomiast wiceburmistrz dwa miliony złotych. Sytuacja się zmieniła dopiero po denominacji od pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego piątego roku, a diety radnych i osób współpracujących z radą wynosiły po pięćdziesiąt tysięcy złotych. <laughs> Także było miło. <laughs> Gminą kierował zarząd. To był inny samorząd niż dzisiaj. Ustawa, uchwa, ustawa od czwartej kadencji spowodowała, że wyodrębniono um, organ burmistrza gminy jako osobny, niewybierany przez radę. Ale przedtem było inaczej, było jak w starostwie powiatowym. Gminą kierował zarząd, który oprócz burmistrza i jego przewodniczącego zarządu byli, jego, byli jeszcze zastępcy, później dwóch zastępców. I tworzyli też członkowie mm, zarządu Rady Gminy i Miasta Police. Pierwszy skład zarządu tworzyli także Bogusław Siewiera, Weronika Witkowska, Władysław Diakun, Jerzy Zatyka. ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku radni uchwalili tymczasowy statut gminy i miasta Police. My rozpoczynamy teraz dziewiątą kadencję. Z najdłuższym stażem samorządowym. E, wspieraliśmy się jeszcze przed sesją, bo byłem przekonany, że mam najdłuższy staż. Się okazało, że mamy równy staż z Witoldem Królem, także razem mamy sześć kadencji. To jest nasz najdłuższy staż. Kolejnymi, którzy mieli najdłuższy staż, to jest pięć kadencji Zofia Chlek, Adam Sobczyk i Grzegorz Ufniarz. Radni ze stażem czterech kadencji to Tadeusz Borowski, Elżbieta Jaźwińska, Władysław Kosiorkiewicz, Michał Rajewski, Andrzej Rogowski. Rekordzistom, ale i wszystkim pozostałym radnym, którzy budowali samorządność naszej małej ojczyzny, gratuluję i dziękuję. Mm.
Przypomnę, że od siedemdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego ósmego w Polsce obowiązywał dwustopniowy podział administracyjny, czyli nie było powiatów. Od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dziś obowiązuje podział trójstopniowy. Mamy szesnaście województw, trzysta czternaście powiatów i sześćdziesiąt sześć miast na prawach powiatu i dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć gmin, w tym trzysta dwie gminy miejskie i siedemset osiemnaście gmin miejsko-wiejskich oraz tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć gmin wiejskich. No i z takich ciekawostek to chyba wszystko. Myślę, taki kawałek historii. E, warto pielęgnować tę nasze, naszą pamięć o tym, jak to się układało, jak budowaliśmy, e, tą naszą małą ojczyznę, no bo z każdej wiedzy wynikają dobre pomysły, a przynajmniej oparte na faktach, co powoduje, że tym lepsze wnioski i pomysły możemy osiągać. W sprawy samorządności, w sprawy gminy i w sprawy lokalnej społeczności. Życzę Wam dużo wytrwałości, energii na tej drodze. Mm. Myślę, że mamy dużo do zrobienia i dużo rzeczy przed nami pozytywnych, które będą nam wszystkim dawały dużo satysfakcji. E, także wszystkiego najlepszego i wszystkiego dobrego. Dziękuję.